Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej przed meczem Polonii Warszawa z Odrą Opole w 26. kolejce Betclic pierwszej ligi. Z nami trener Dumy Stolicy, pan Mariusz Pawlak. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I na samym wstępie poproszę, jak co konferencję, o kilka słów przed nadchodzącym spotkaniem.
Dzień dobry jeszcze raz. Na pewno czeka nas ciekawe spotkanie. Dwa zespoły, które mają swoje cele. A też oczywiście my jako Polonia będziemy jako pierwszym zespołem, tak, który będzie grał na tym nowym, pięknym stadionie. Mam nadzieję zapełnionym do ostatniego miejsca. Ale powiem tak, my lubimy grać w takich warunkach, w takim środowisku. Czujemy się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że to będzie nasz atut. I oczywiście no, jedziemy oczywiście pewni siebie. I chcemy grać o pełną pulę, no bo wierzymy, mówię, w to, co robimy. Zespół rośnie, tak? Rośnie może nie tak szybko, ale na pewno robimy krok do przodu i to jest chyba najważniejsze, że czujemy się, mówię, dobrze w tej lidze, zaczynamy się lepiej, coraz lepiej tutaj zawodnicy rozumieć. Jest większa powtarzalność, dlatego to będziemy chcieli pokazać w Opolu.
Dziękuję, trenerze. A teraz przejdziemy do pytań, które otrzymaliśmy od kibiców w naszych mediach społecznościowych. No i trenerze, pierwsze pytanie dotyczy zespołu Odry Opole po zimowych zmianach kadrowych. Czy obecny zespół rywali, w dodatku u siebie, powinien sprawić więcej problemów niż jesienią? A przypomnę, że przy Konwiktorskiej wygraliśmy wówczas 3-0.
To znaczy ja może do samych zmian kadrowych nie będę tutaj za dużo mówił, bardziej o zespole, który ostatni mecz wygrał, tak, na ŁKS-ie i myślę, że to jakaś taka mała niespodzianka na pewno była. Ale oglądając ten mecz, a oczywiście analizując tu jako sztab, myślę, że tak, zasłużył tutaj na zwycięstwo, bo bardzo mocno pracowali na te trzy punkty i pewnie będą chcieli powtórzyć takie spotkanie. Mają swoje, jakby mówię, plusy, wiemy, znamy, wiemy, że to jest zespół też dosyć wysoki i te stałe fragmenty pewnie będą chcieli wykorzystać, natomiast my oczywiście też się do tego już przygotowujemy i przygotowywaliśmy w tygodniu. Także mam nadzieję, że ten mecz będzie otwarty, bo tak pewnie kibice będą chcieli zobaczyć zespoły, które będą chciały grać i stwarzać sytuację, ale mówię, dla nas ważne, żeby dobrze bronić, ale też dobrze atakować, bo mówię, zespół też ma swoje minusy Odry i będziemy chcieli te rzeczy na pewno wykorzystać.
Trenerze, pojawia się również pytanie o Michała Grudniewskiego, który w wygranym 4-2 meczu z Chrobrym Głogów przedwcześnie opuścił boisko. No i pytanie dotyczy tego, co się stało i czy Michał już normalnie trenuje z zespołem.
Tak, Michał potrzebował zmiany, wszedł Michał Kołodziejski i zastąpił go bardzo dobrze, także jestem zadowolony z tej zmiany. Jeśli chodzi, bo to był trudny moment, tak naprawdę w ciągu, mówię, tam minuty chyba Michał wchodził, nie jest to łatwe, ale mówię, zdał egzamin i to było kluczowe też, może kluczowe to, że gdzieś tam zespół nie odczuł tego, tak, że jest zmiana wymuszona, bo to są trudne, trudne sytuacje. Natomiast tak, Gruda gdzieś wypadł nam teraz na najbliższy przynajmniej tydzień, jak nie dwa. Nie zagra w tym spotkaniu, ale mam nadzieję, że szybko dojdzie do zdrowia i jeszcze w tej rundzie nam pomoże.
Trenerze, jednym z zawodników Odry w rundzie wiosennej jest Szymon Kobusiński, który przez ostatnie półtora roku reprezentował barwy Czarnych Koszul. No i pytanie dotyczy, czy najbardziej na nim właśnie skupia się uwaga sztabu podczas przygotowań do tego spotkania.
Skupiamy się na każdym zawodniku, za to jest odpowiedzialny asystent Grzesiek Wojdyga. Od wczoraj zawodnicy mają w szatni, tak, dobrze to rozpisane, filmy z każdym zawodnikiem Odry i ci, co grają na swojej pozycji, to oczywiście mają głęboką analizę. Jeśli chodzi o samego Szymona, myślę, że jakby wykorzystywał te proste sytuacje w Polonii. Oczywiście za mojej kadencji to pewnie jeszcze by był w naszym zespole, a nie w Odrze. Myślę, że to jest większy problem trenera Skrobacza, jak jego zawodnicy zagrają, niż mój, jak zagra Szymon czy inni zawodnicy. Także ja martwię się o swój zespół, tym się zajmuję i liczę na to, że mówię, utrzymamy my przede wszystkim swój poziom i zagramy dobry mecz w Opolu.
Trenerze, mamy jeszcze jedno pytanie, które nie odnosi się już stricte do sobotniego meczu z Odrą, lecz do letniego okienka transferowego. No i zawodnik, na jaką boiskową pozycję jest obecnie trenera zdaniem najbardziej potrzebny, żeby podnieść poziom rywalizacji w danej strefie?
No co do okienka, to na pewno nie jest jeszcze moment, żebyśmy mogli na ten temat rozmawiać. Oczywiście pewne rzeczy są przygotowywane tutaj przez dyrektora, przez ludzi związanych ze scoutingiem. Także myślę, że jeśli chodzi bardziej o profil zawodnika, to na pewno na dobrym poziomie motorycznym i taki który tutaj w tym zespole może nam nie tylko, może no przynajmniej utrzymać, jak nie podnieść intensywność spotkań, ale też techniczne i taktyczne rzeczy zawsze są ważne. Mamy, mówię, dobrze to rozpisane.
Także tutaj uważam, że te osoby, które są odpowiedzialne, przede wszystkim w pierwszej tej fazie szukania zawodników, tacy zawodnicy będą gotowi do ewentualnych rozmów, ale to powtarzam, jeszcze nie, na dzisiaj nie jest to jakby dla mnie najważniejsze, skupiam się na najbliższym spotkaniu, a wiemy, że za chwilę gramy co 4 dni i to stawiam na pierwszym miejscu.
Dziękujemy trenerze za odpowiedzi. Dziękujemy również Wam, kibicom, za przesłane pytania. No i w sobotę o 17:30 gramy w Opolu na nowym stadionie z Odrą. Na transmisję tego spotkania zapraszamy do naszego sports baru Czarnej Koszuli. Dziękujemy i do usłyszenia przy okazji kolejnej konferencji. Dziękujemy, trenerze.
Dziękuję.